Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj będzie schabowy, ale nie taki tradycyjny, nie taki podrabiany, a łączony właśnie z karkówką. Wbijemy jednego w drugiego, usmażymy na smalcu, przyprawimy tak porządnie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale z tego, co już wiem, to będzie naprawdę fajny kotlet, bardzo syty i bardzo aromatyczny, ale przede wszystkim nie będzie chudy, ale będzie delikatny, kruchutki i pyszniutki. A więc zaczynamy, bo szkoda czasu. Zobaczcie, jaką fajnie przerośniętą karkówkę dostałem. Rzadko się to zdarza, ale warto pooglądać w sklepie, co kupujemy.
Spierdalaj do siebie! Powiedziałam już coś. I do spania!
Kroję dwa plastry o grubości około 2,5 cm, bo takie będą mi się najlepiej rozbijały. Dobra, karkówkę odłożę na chwilę i teraz schab. Schab to jak schab. Zobaczcie, cieniutki, malutki, wątły, bo dzisiaj takiego schabu to ciężko dostać, tak jak kiedyś to było. Jak się świniobicie w domu robiło, to takie schaby. Jak schabowy to wychodził jak deska, a teraz to nie wiadomo co to. Dlatego trzeba połączyć to właśnie z karkówką, żeby to było, żeby to nabrało masy, tak jak ja mam. I również kroję dwa kotlety. I teraz musimy to trochę porozbijać. Najlepiej to zrobić przez spożywczą folię, żeby nie opierniczyć całych ścian w koło, bo później więcej z tego szkód jak z zysku. I tak jak mówiłem, zobaczcie, co to z takiego kotleta będzie. Nic, wiór po usmażeniu. Teraz karkóweczka, o, to co lubię. I zobaczmy, o, to już są kotlety, prawda? I teraz zobaczcie, to będzie coś takiego, ale najpierw trochę poprzyprawiamy to. Oczywiście kotlety przyprawię solą, czarnym, grubo zmielonym pieprzem i posypię trochę majranku dla aromatu. I teraz wklepiemy schabowego. To znaczy się namiastkę schabowego.
Jeden gotowy. A więc odkładam go na bok, teraz wklepię drugiego. To już mi się zaczyna podobać. To już zaczyna wyglądać jak prawdziwy kotlet, jak trochę prawdziwego mięsa. Gotowe. To nam nie będzie potrzebne. Zobaczcie, taki właśnie kotlet z tego wychodzi. Rozgrzejemy patelnię. Na patelnię wrzucam dużo smalcu, bo będziemy smażyli na smalcu. Smalec pomalutku z powrotem wraca do łask. Już go można spotkać w każdym sklepie i już ludzie na niego nie psioczą, bo moim zdaniem on jest dużo zdrowszy niż ten olej. Taki, wiecie, roślinny, tłoczony. Nie wiadomo, co tam jeszcze jest domieszane. A smalec to smalec, trochę słoniny wytopione i galante. Teraz na zimny smalec wrzucę kilka ząbków czosnku. Ja go za chwilę wyłowię. Chodzi mi, żeby tylko smalec dostał pięknego czosnkowego aromatu. I teraz bierzemy się za panierowanie. Najpierw zrobię jajka. Dodaję troszeczkę majeranku, troszeczkę soli, czarnego, grubo zmielonego pieprzu i trochę żółtego sera zetrę na tarce. Ser używamy dowolny, taki jaki lubimy. Może być parmezan, może być jakaś gouda, może być emmentaler. Po prostu porządne, twarde sery.
Mr. Fluffy, dance!
Mr. Fluffy, dance.
Good job.
Oczywiście będzie nam potrzebna bułka tarta i mąka, bo bez tego panierka to nie panierka. Smalec się pięknie roztapia i zaczyna pachnąć pięknie czosnkiem. I o to właśnie chodzi, żeby małymi takimi, wiecie, trikami fajnie zaromatyzować każdą potrawę, każde mięso. Właśnie na tym to polega, na tym polega prawdziwe gotowanie. Smalec, zobaczcie, jest pięknie rozgrzany, więc teraz wyłowię czosnek.
I panierujemy szybko mięso. Najpierw obtaczamy porządnie w mące i dokładnie dociskamy, mocno dociskamy. Wtedy panierka nam nie będzie odchodziła od mięsa. A jak będzie odchodziła, to nic na to nie poradzimy. Tym się nie możemy po prostu przejmować ani sugerować, czy schabowy jest dobrze zrobiony, czy nie, bo panierka ma prawo sobie odpaść. Dobry schabowy to soczysty schabowy, smaczny, dobrze doprawiony i niespalony, ani nie przeciągnięty. Pięknie skwierczy. I pamiętajmy, mięso zawsze kładziemy na rozgrzany tłuszcz, inaczej to nam się ugotuje, uparuje i będzie po prostu. No właśnie. Odwróćmy teraz mojego kotleta. A jak wygląda, zobaczcie. Piękny, rumiany i pachnący, przede wszystkim aromatyczny. Czosnek, który wrzuciłem na smalec, nadaje rewelacyjnego zapachu. Żółty ser, który jest w panierce, nada również. No nie wspomnę o majranku, który tam się schował w środku i w tej chwili to wszystko razem zaczyna współgrać, aromatyzować się nawzajem. Ja w tym czasie teraz opanieruję drugiego kotleta. Dobrze dociskamy, tak jak wspomniałem, mąką. Wtedy po co mąka? Po to, by lepiej trzymało się jajko. Do takich kotletów idealnie pasują pieczone ziemniaki w piekarniku. Fajne właśnie takie z rozmarynem, z różnymi dodatkami. Oczywiście przepis również znajdziecie u mnie na kanale. No kombinacji jest bardzo wiele. Do tego jakaś fajna suróweczka na przykład z kiszonej kapusty byłaby tu idealna. Pierwszy kotlet usmażony, więc wyjmuję go teraz na talerz. Zobaczcie, jaki on jest pokaźny, grubiutki. To jest kotlet, a nie jakaś podeszwa. I teraz szybciutko drugiego smażymy. Czekamy na drugi kotlet.
No i drugi kotlet jest już usmażony, więc zdejmujemy z patelni. Ach, pięknie wygląda, jak skwierczy jeszcze. Poczekam troszeczkę, niech jeszcze tłuszcz ścieknie.
Jesteś jedną z najlepszych pilotów hangarów. Masz niebezpieczną pracę. Nie mogę
I za chwilę będziemy próbowali. I oczywiście muszę wam pokazać, jak on będzie wyglądał w przekroju, w środku, jaki on jest soczysty. Ja już teraz wiem, ja nie muszę zaglądać, ja już wiem, że ten kotlet jest po prostu perfekcyjnie wypieczony, wysmażony. No to teraz możemy zobaczyć, jak to wygląda pięknie w przekroju.
To już nie wróci. Nawet najlepsi popełniają błędy, jak wszyscy ludzie. Tak,
Zobaczcie.
wczoraj
Nie wiem, czy dobrze widać, jak wypływają soki. Właśnie.
ale gdybym potrzebował pomocy,
I to wszystko jest w środku. Cały ten aromat, soczystość. Teraz spróbuję, bo nie mogę się doczekać, jak on smakuje.
spóźniłem się. Ciebie już tu nie ma. Niczego się nie nauczyłeś. Potrafisz tylko uciekać. Ten manewr opanowałeś do perfekcji.
Wow. Powiem wam tak. Połączenie schabu z karkówką, trochę sera, majeranku, sól, pieprz daje naprawdę nieprzeciętny efekt. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. Życzę wam smacznego i kombinujmy w kuchni, bo naprawdę warto.